Hejka widzowie, dzisiaj będzie kolejny filmik. Yy, jeszcze takiego nie widzieliśmy. Raczej nie widzieliście wy, bo dzisiaj dwa filmiki z rzędu.
Hejka, to ja, Niulka.
Tak. Dobra. Chodź, yy, Niulka, bo musimy iść do salonu gier.
Co? Aha, no bo dzisiaj jest sobota. Nasz...
Dzisiaj jest pełny dzień.
Tak, wspaniały dzień. Muszę się przebrać
Tak. Bardzo wspaniały dzień.
w moją bluzeczkę fajną.
Nawet bardzo, bardzo, bardzo.
Czemu ty mi kiwasz?
W ogóle ja nie wiem. Chciałem tak zrobić. Bardzo!
Fajnie.
Dobra, to ja już się przebiorę. Tylko idę do...
Ej, Szymon, chodź, bo ja trochę mam problem. Ta, taką, taką, tą, czy taką z kokardkami? Nie wiem.
Co?
Chyba tą dzisiaj wezmę. E, dobra, to ja już może idę tam na dół.
No dobra. Okej.
Ej, ale mamy jeszcze dużo czasu, bo jeszcze przed otwarciem jeszcze jest zamknięty salon gier, to może się jeszcze trochę pobawimy w naszej sali zabaw.
No dobra.
To ja już idę na dół.
Dobra, to ja też już zjadę.
O nie, czemu tu jest sala gimnastyczna? Tak nie miało być. Weź już zmień.
Teraz. O.
Wow, dobra.
Dobra, pobawimy się.
To się bawimy. E, może w chowanego? E, nie, chyba nie.
Mm, nie.
Tak normalnie się bawimy.
Chowany jest słaby. No.
Wte, wtedy się siebie odszukamy i widzimy się na dole.
Ej, dobra. Zobacz, zobaczę na, na godzinę. Dobra. Julka, chodź już, bo już trochę taka późna godzina.
Ta, już?
Dobra, chodź.
Już otwierają?
Tak, już otwieram właśnie. Dobra, chodź.
Dobra, no to możemy już wyjść.
No, właśnie możemy już... A nie, nie zjedliśmy śniadania. Chodź, zjemy śniadanie.
No tak, nie, e, dobra, to ja coś zrobię szybkiego na śniadanko.
Dobra.
Tylko żebyśmy się znowu nie spóźnili, bo pamiętasz, jak było kiedyś z tym tym.
A ja sobie pooglądam telewizję. No, pamiętam. Spóźniliśmy się na lot samolotem.
Tak, e, tutaj biorę już na stół, na stół biorę.
Wow. Dobra. O! Brookhaven Labs! Jeee!
E, co?
Wiadomości! O!
Co to jest? Dobra, nieważne, chodź, chodź. Je, jemy śniadanko.
Uuu! Uuu!
Szymon, bo się spóźnimy znowu.
A. No dobra, już.
Chodź.
Dobra, dzięks. Nom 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 nom.
Dobra, już zjedliśmy.
Dobra, chodź szybko.
Masz jeszcze coś chcesz do picia?
Nie, chodź. Ale po drodze może sobie ku kupię kolę.
E, no okej. Kup sobie tam jak chcesz coś fajnego.
No dobra.
To my już wychodzimy. Chcesz załatwić jakąś tam fulkę, bo widzę, że jeszcze nie zrespiłaś.
No właśnie.
Musisz zrespić.
Yy. Mm, tak.
Taką?
Tak.
No okej. Czyli jakaś taka nowa, ty ją odmalowałeś? Taka jakaś jas- jasniejsza.
Nie, no taka jak zwykle.
No nie wiem.
No jak zwykle.
Ja sobie coś to pooglądam, czy się nie spóźniliśmy znowu.
A, a. No dobra, oki. To ja jeszcze za zatankuję.
Nie, jeszcze bardzo mały, ma, mamy jeszcze bardzo dużo czasu, więc możesz też tam kupić tą kolę obiecaną.
Aha. No właśnie kolę kupię, bo mi się chce, bardzo chce pić.
Kupisz jakieś tam Doritosy czy coś.
Ups.
Jakieś chipsy.
No dobra. To ja tankuję już.
Kup jakieś tam przekąski, żebyśmy na cały dzień nie byli głodni, bo wiesz, jak będzie.
Go, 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 go. Dobra. No to idę zapłacić.
Dobra.
Mm, kartą będzie.
O, mamy bardzo dużo czasu. Jeszcze nawet nie otworzyli.
Dobra.
Szymon, a, a wiesz, że ten, ten właśnie salon gier jest no bardzo nowy.
A!
Wczoraj jego zbudowali.
O, to fajnie.
Ciekawe, jakie tam będą atrakcje.
No, ciekawe. Proszę mi to skasować, niewidzialna osoba i to też. Dobrze, nie, niewidzialna osoba. Do widzenia i niewidzialna osoba.
Ma, o, ma, o, najnowszy TikTok z, te, z tego miejsca salonu gier. Muszę jego polajkować.
Zobacz, co mam.
Co?
Chipsy!
O, chipsiki, dobra.
To chodź tu, tu sobie, sobie zjemy na świeżym powietrzu.
Dobra, te, też mi daj te chipsiki.
Weź. To są nowe podobno. To są...
O, takie niebieskie, takich jeszcze nie było.
Tak. No. I tu jeszcze mam kolkę.
Masz kolkę. Takie fajne.
Weź. Dobra. No to jedziemy.
No dobra, w sumie? W sumie tu, tu jechać. Ej. Dobra, jechać, tu jechać. Dobra.
Dobra, to jeszcze sobie zrobimy darmową myjnię.
O, myjni jeszcze nie było.
Była, była. O, puciu, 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 puciu. Dobra. Teraz jedziemy prosto do salonu gier.
Jedziemy!
Ale dobre te Doritosy. O nie, skończyły mi się.
No dobra. Dobra, chodź.
Yes! Otwarcie! Open! Dobra, to może pojeździmy na skuterkach.
Dobra, to ja sobie... Aaaa! Jadę! A, prawie się wywaliłem!
Mój jest jakiś, mój jest jakiś zepsuty.
No jak?
Ej, zobacz.
Zobacz. Jak? Jak jest twój popsuty?
Zobacz, tu też jest taka fajna gierka.
A, no. A!
Tu trzeba zdobywać punkty. Tylko uważaj, bo będzie szpital.
Nieczynne. E.
Zobaczymy.
No to, ale wezmę sobie to.
Co chcesz?
Weź.
O, tu jest ta gra Super Mario. To sobie w nią pogram.
Dobra. No to chodź. Jeszcze po, pójdziemy na lody. Tu są, są, są bardzo, bardzo blisko lody.
Bardzo dużo rzeczy jest takich nieotwartych.
Dobra, to jaki chcesz smak? Ja zapłacę.
E, Okej, no to ja chcę może miętowy.
No to weź sobie. A ja sobie wezmę Happy Birthday.
Albo ten chcę.
No to z, ja, ja wszys- wszystkich zapłacę. Dobra.
O nie, już tak późno, ale jeszcze przed nami tyle atrakcji.
No właśnie. Dobra, to szybko dokończę tego loda i szybko jedziemy do galerii.
Mi jeszcze został.
Aha.
Ale dobry ten lód.
No to szybko. No dobra, bardzo. A, już prawie północ. Prawie to zamkną.
Jeszcze musimy iść do kina.
No właśnie.
Jeszcze do banku.
No tak.
O nie, nie tu. Dobra, też open. Jakiś nowy sklepik tu podobno otworzyli.
Czekaj. Sobie wezmę popcorn. Nom, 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 nom.
Mi jeszcze zost- zostały te Doritosy.
Tu można wejść? E, szkoda. Dobra, to ja usiądę może tu.
A ja chcę najwyżej, bo najwyżej jest najlepiej.
Nom, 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 nom. A, w sumie to ja ko koło ciebie usiądę.
Oj, zobacz, tu jest ten najnowszy film Bandyta.
No.
Oglądamy.
Dobra. Ja już mam popcorn.
O, za zakończyło się dziwnie, tak biednie.
No. Dobra, chodź.
Po pojechał sobie na koniu.
No, to dziwne bardzo. To chodź szybko.
Fajnie tak oświetlone to zrobili.
No, właśnie fajnie bardzo.
Może jeszcze pójdziemy na siłownię.
Teraz szybko jedziemy, jedziemy na, do banku, bo jest do, do dwudziestej pierwszej, a jest dwudziesta, dwudziesta pięćdziesiąt dziewięć!
Szybko! dwudziesta trzecia.
A, a, a,
Szybko, szybko biorę kartę kredytową.
a, a. Szybko.
Do banku wypłacić sobie pieniądze, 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 pieniądze.
Ej, Szymon, a skąd ty masz te? Ty tych nie wziąłeś. Skąd ty to masz?
Czekaj. Dobra.
A, to tak zrobiłeś.
I teraz mam pieniądze.
Okej.
Dobra.
Okej. Ja też mam tu pieniądze, zobacz.
No to już mam.
Money, money, money.
Dobra. Chodź.
Uf, na szczęście zdążyliśmy na, na wszystkie atrakcje.
Tak. Ale fajnie było bardzo.
No fajnie, ale poczekaj na mnie.
To jeszcze sobie kupię nowego iPhone'a, bo mam bardzo dużo złotych.
Eee!
No dobra, ci też kupię, bo mam bardzo dużo. No naprawdę.
Bo mój stary się gdzieś zepsuł. Nie wiem gdzie.
Dobra, chodź.
O, pa pamiętasz jeszcze, był dzie dzień babci wczoraj, może coś kupimy.
Trochę, trochę. O, dobra.
Była poczta tam.
No to może coś tam kupimy. Dobra.
Dzień dobry, co, co tu chcecie?
Ja bym chciał jakiegoś iPhone'a na przykład takiego. O.
O, takiego?
Tak.
On bardzo mało kosztuje, przecena. dwadzieścia pięć złotych.
Yy, dobrze, ja zapłacę kartą.
Dobrze, dziękuję.
Proszę.
Dobra, no to chodź jeszcze tam na pocztę.
To poczekaj.
Mieliśmy iść przecież, bo wczoraj był dzień babci i zapomnieliśmy kupić jej prezent.
No, w sumie. No tak.
To dzisiaj pójdziemy jeszcze. Może jutro oddamy ten prezent, bo już mi się bardzo chce spać.
No to chodź szybko na pocztę.
Tu odbierzemy paczkę, poczekaj, z linii.
Dobra. Nie no, ta jest.
Ja też mam jakąś paczkę. To jest od babci? Tak, to jest od babci.
To jest napisane babcia, dobra.
Babcia?
Tak. No zobacz, na mojej paczce jest napisane babcia.
Ja.
No dobra.
Babcia.
Chodź szybko. Ale czemu powiedziałaś babcia?
Nie wiem, tak sobie.
Co? No to szybko.
Dobra, wsiadam już na drzewek.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Tylko uważaj, bo mogę stąd wypaść.
Jedziemy, jedziemy. Życie jak bajka. Dobra.
Jesteśmy? Już?
Jedziemy w klapkach pod nim. Jedziemy. A! Dobra, chodź szybko. I teraz szybko.
Ja gdzieś położę to, tą paczkę z napisem babcia. Nie wiem, czy było napisane babcia.
No ja też. Dobra, ale ja już jestem już taki zmęczony, że pójdę w tych w ubraniach spać.
W ubraniach? No dobra, w sumie to ja też pójdę. Tych, tych, tak, chcę spać. Ja już chyba pójdę.
Dobra, to jeśli ta przygoda wam się podobała, dajcie subskrypcję i łapki w górę.
Pa!
Pa!